Popatrzcie na lewo, popatrzcie na prawo, dwa Ragnarosy po jednej i drugiej stronie. Serwer testowy, witam, e, szanowne grono graczy, jak już wspomniałem. Słuchajcie, moi drodzy, fajna sprawa, dużo zmian. E, na serwerze testowym trzeba sporo czekać, żeby zagrać Ragnarosem. Tak więc postaram się, postaram się omówić jak najwięcej umiejętności, jeżeli chodzi o tego pana. No i zobaczcie, jak ogólnie się nim gra. To jest moja pierwsza gra nim. Od razu wam powiem, zaznaczę, pierwsza gra, nie mam pojęcia, jak to wszystko działa, zobaczymy, odkryjmy to sobie razem, why not? Słuchajcie, ja spróbuję tutaj zmontować build pod W, bo wydaje mi się, że Meteor jest, jest tu całkiem fajny. On oczywiście mounta nie ma sam w sobie, możemy zobaczyć, jak sobie tańczy. Może w tą stronę byś się obrócił. Uuu, Makarena, Sambada, Lambada, <laughs> Sambada. Okej, skakujemy na kunia, czego nie ma. No i mamy tutaj umiejętności, czyli e, zabijmy miniony mm, with Empower Sulfuras, tak? O, to jest Q, żeby zwiększyć damage, obrażenia. E, tutaj później mamy Living Meteor, trafienia, zwiększamy czas trwania tej zdolności, z tego co widzę. Możemy ponownie e, recast, czyli ponownie tego rzucić. I tu mamy Blast Wave of Cooldown, ok, dwie sekundy, redukcja cooldownów na naszym E i zwiększony zasięg, zasięg tego spela, tak jak widzicie. Tak więc zobaczmy sobie najpierw, jak umiejętności. Q. Aha, zapalamy i jest eksplozja. Następnie, o, to mi się podoba. A, czyli podpalamy i robimy boom. Następnie mamy E. O, okej, czyli też rzucamy. Aha, jakiegoś na, na przeciwnika, na Alaja, na mobka albo na siebie, na kogokolwiek. A więc <laughs> Meteor jest fajny. Zobaczmy sobie Meteora. Czyli tak, W i trzymamy i widzicie, możemy wybrać kierunek, na przykład tam. Fajne. Na siebie to możemy rzucić. Uhu, ale on jest mocny. W sensie na momencika to wszystko jest mocne. O, żartuję. Ech, muszę się przyzwyczaić. Kula nie w tą stronę. On nas leczy, to nas jeszcze leczy to Q. dwadzieścia procent of damage dealt leci jako heal. Wow. Leci do ciebie kula śmierci. <laughs> Wow, leczymy się pod Q, to jest chyba najważniejsza sprawa, czyli to będzie też buffowane dość mocno, w sensie montowane. Zobaczymy, jak kampy sobie robimy jeszcze. Spróbujemy to przejąć. Ding, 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 ding.
Chodź tu, miśko. Chodź tu. <laughs> Bum. Spróbujemy rzucić mu meteor na głowę? Leci za tobą kula! <laughs> Fajnie, ale tam nasi giną. E, Meteor Grand Spell Block. Tu dostajemy Spell Block. Slow. Slowa rzucimy. Chodź tu. Coś tu. Chodź. O, to bardzo ładny slow. Ja mam już many. Okej, super. Możesz tam iść do góry. Okej. Też tam jadę w sumie. Te, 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 te. Spróbujemy tym meteorem ich przejechać, co wy na to? O, nie mam many. Nie mam many. Yo, mana! Dobra, elegancko, to się wrócimy. Oczywiście mamy tu cechę. Możemy przejąć fort, co zaraz zrobimy. Jak będzie jakiś push. Innymi słowy, przejmujemy fort. Mamy dużo życia. Przez osiemnaście sekund. Okej, lecimy. Zobaczymy, jak kampy się robi tutaj. Tu będziemy wstali oczywiście Artanis, jak widzicie, został buffa, D H K, Diablo, dlatego te postaci tutaj są. Oni dostali strasznie potężne reworki w pewnym sensie. Aha, tu możemy przejść przez ten. Robimy kampę, to jest szósty level. Zobaczymy, jak szybko to pójdzie. Fajna jest ta obszarówka. Ach, trzeba trzymać ten przycisk. Trzeba mieć to na uwadze. Okej, za chwilę sobie to sprawdzimy, co jest. Okej, weźmiemy camp. Pół życia żeśmy stracili na szóstym levelu. Co tu mamy? Cooldown, jeżeli trafimy. I odzyskiwanie many. After hitting heroes, next living meteor away, czyli buffujemy. Increase damage. When blast wave use, ok, it deals sto procent increase. Ok, jeżeli na nas rzucimy to, to będzie sto procent obrażeń. sto procent. Ale dobra, meteor na razie. A, leci za nim! A! <laughs> O, dude. Możemy rzucić, widzicie, na niego też tą eksplozję. Tak więc na Illidana na przykład.
Bum, nie żyjesz. Ale fajne. Wow, fajne, naprawdę fajne. Zobaczymy, jak będzie z, e, z tym. Jak to w ogóle wygląda. To idziemy na górę. No, on się tu przekopuje. Jak wiecie, on teraz dostał fajne buffy do właśnie chodzenia w chaszcze, do chaszcz. Jak idzie do, do buszu, to, to wtedy dobrze mu to wszystko działa. Okej. Rzucam kulę. Nie mogę się tam do niego dostać. Ale ładnie. Dobra, ja zginąłem. Ale on to wziął, o to chodziło tylko. O, powiem wam, ciekawe, ciekawe. W szczególności, że on się tu leczy dwadzieścia procent w obszarze, czyli podczas teamfightu interesujące. Tutaj mamy jeszcze Each enemy hero hit by Living Meteor. Ok, to jest, to jest ten motyw buffowania z talentu, buffowania meteorów. Tak więc spróbujemy trafić, zobaczymy, jak to się fajnie e, podświetla. Ja się też zmniejszę, bo nie jestem potrzebny taki duży. Ok, mamy kolejny level. Słuchajcie, mamy tutaj Sulfurous Smash i mamy Lava Wave. To może w tym odcinku sprawdzimy Lava Wave. O, puściliśmy kulę. Gdzie? Jeden, dwa. Czyli mamy buffa. Bam! Puściłem Lava Wave. Leci tam, gdzie jestem. Leci. Leci. Leci! Fajne. <laughs> Fajne, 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 fajne. Czyli puszczamy to w momencie... O, poleciała kula. Ding, ding, ding. Elegancka. Mamy tu spowolnienie oczywiście. O, przerzucili ma. Spoko. Fajnie, fajnie. Będziemy oczywiście jeszcze testowali. Przynajmniej ja będę testował na pewno. Myślę, że wam pokażę Artanisa, bo to są zmiany dość drastyczne. O, widzicie? To piękny taniec Artanisa. Brawo. Fajna, fajna zamiana. Fajna, podoba mi się. To będzie teraz niszczyciel. Od siedemdziesięciu pięciu procent już tarcze mu się ładują. Od siedemdziesięciu pięciu procent. Mega. Dobra, idziemy tutaj. Czyli tutaj mamy cooldown stu sekund, a na tym drugim ulcie mamy cooldown sześćdziesięciu sekund. Okej, tak więc w drugim filmie myślę, że e, wam to pokażę. To też jest interesujące, że jak rzucamy to na siebie, to jest sto procent obrażeń.
Bam. Ach, przesunąłem się niepotrzebnie. Okej.
Capture the... Well done.
Przejmuję. Ciekawe, czy ktoś tu do mnie przyjdzie. Słuchajcie, wejdźmy sobie na fort.
Ravenlord will
No niestety. O!
You will rise again, hero.
Weźmiemy sobie tu na fort za chwilkę.
Gravekeeper.
Bo jeżeli mają szesnaście punktów, to, to, to będzie bardzo krótka gra, mam wrażenie. E, więc zobaczymy, jak tu jest wejście. Mhm. Ragnaros Returns wraca do swojej normalnej form, formy po tym, jak straci życie, całe życie. Tak, tak to mniej więcej wygląda. I to jest sto sekund ma cooldown, sto sekund. Bo oni nie napierają na żaden fort i na tej mapie to będzie takie cienkie. Okej, tutaj dostajemy w momencie, kiedy zostajemy ogłuszeni, to dostajemy redukcję obrażeń na pięćdziesiąt procent. Wow. To ja do momencika tutaj. pięćdziesiąt procent, czyli to będziemy pikować w, w ramach kontry na inne postacie. Następnie mamy e, Blast Wave Damage Enemy Hero, e, Gain Shield equal sto procent of damage. Wow, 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 mega. Mm, Blast Wave, tak. Okej, ciekawe. Przejmijmy to. Mamy nowe umiejętności. Holy shit, uwaga. Teraz pod E. Aha, runy. Mamy też R-kę. O cholera, ale on jest powerny.
Altars wait for their heroes.
Ha. Nie mam, widzicie, kończy się życie. Wow. Naprawdę fajne. I tutaj mamy Empowerment Surf Healing Increase. Ok, sześćdziesiąt procent uderzenia. Dobra, to to bierzemy. sześćdziesiąt procent uderzenia. Elegancko. To lawa leci. Dzisiaj niszczy stwory.
Go! Do not let the altars fall into the Ravenlord's talons!
A, piękne to było! Tego, tego łosia. O, pięknie.
Double kill.
Elegancko.
Triple kill.
Triple kill, wow, triple kill żeśmy zrobili. Mogę rzucić rzeczywiście, a. Elegancko, elegancko. O sześć sekund. O trzy, dwa.
Niestety to wziął, nie zdążyłem tam podjechać.
Send his servants to their grave.
Znaczy nie wsiadłem prawdopodobnie na kunia, z tego co widziałem. Boom. Wow, jak on się fajnie uleczył teraz. No to Q z tym leczeniem to będzie pikowane. Bardzo mocne. Dobra, to co, idziemy na tego? Świrka.
Show the Raven Lord the extent of my power.
Boom, i leczenie. Ładnie.
All that bluster.
Okej, Meteor. Living Meteor explodes. Okej, explode, eksploduje, after... Mm, też eksploduje, to też eksploduje. Another blast wave is created on Ragnaros. Aha. Okej, okay, fajnie. Czyli rzucamy na kogoś i y, automatycznie na sobie mamy też to. I tutaj mamy pali wroga dziewięć procent maksymalne życia w ciągu trzech sekund?
Heroes, I have opened a tunnel near our core that leads to the battleground center.
Wow, dziewięć procent życia palimy naszym Q na gościu w
Use it well.
Oh.
ciągu trzech sekund. dziewięć procent!
Your enemies fall before
No to wezmę to, żeby zobaczyć, bo nie wierzę. Dawać mi tego męcika, on szybko spłonie.
killing spree.
Ja bym to zrobił. O, jest, jest, jest Regar. Chcę to zobaczyć, bo nie wierzę. Nie uwierzę, jak nie zobaczę. Okej.
Well done.
No dobra, i zobaczyliśmy wiele. No. Bam. Okej, rozwaliliśmy to. Męcik tu jest.
The Raven Lord has lost a tower.
Próbujemy
How unfortunate.
go spalić. Właściwie to moglibyśmy teraz Erkę wrzucić. Leci.
Enemy slain.
Leci ogień, chcę to zobaczyć na własne oczy. Ach, ta lawa!
The altars rise!
Incoming! Clear lane! Tam jeszcze męcika zjarało, widzieliście to? <laughs> Ale fajne. Ale mam ubaw tym gościem, wow. Jajo! O, widzicie, jajo męcika, jak było zniszczone, to można by falę puścić, może by go złapało.
We have secured it.
Zabiło. Hmm? No ładnie. Dobra, to idę na bota.
Lay claim to the altars. Do not disappoint me.
Do not. Ciekawe, ciekawe systemy. W szczególności z tym Blast Wave, bo to jest nasze E.
To those
Wrzucamy na kogoś i automatycznie jest na nas.
towers.
Fajne. No i ten meteoryzm, który wybucha za prawie pół tysiąca obrażeń pod koniec swojej ścieżki. Też jest ciekawy. Więc e, fajnie, trzynaście minut odcinek. Moi drodzy, widzieliście mniej więcej podstawowe umiejętności. Dajcie znać, co myślicie na temat tego gościa. Jak wam się to podoba? Mnie się bardzo podoba. Wydaje się troszkę kinda O P. Ale zagram y, ponowną grę. Weźmiemy tego drugiego ulta, wezmę jakieś inne rzeczy, które pokażę wam w drugim filmie. Więc zapraszam serdecznie.